Zastrzeż swój PESEL już teraz. Od dziś banki, instytucje finansowe, operatorzy komórkowi oraz notariusze muszą weryfikować, czy PESEL klienta jest zastrzeżony. Dlatego warto zastrzec swój PESEL, aby nikt poza nami, nawet jeśli pozna nasz PESEL, nie mógł po pierwsze wziąć na nas kredytu ani pożyczki, po drugie wypłacić gotówki większej niż wartość trzech minimalnych pensji, po trzecie otworzyć na nas rachunek bankowego, po czwarte sprzedać nasze nieruchomości i po piąte wyrobić duplikatu np. naszej karty SIM. Dzięki temu, że zastrzeżesz swój PESEL, przestępcy i złodzieje nie będą mogli zaszkodzić tobie w taki sposób, że podszyją się pod twoje dane, nawet jeśli będą znali twój PESEL, twój numer dowodu i cokolwiek innego z jakiegoś wycieku danych, np. medycznych. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić i jest to bardzo proste. Wystarczy w wyszukiwarkę wpisać zastrzeż PESEL, następnie otwieramy pierwszy link, czyli jest to link rządowy, jest on na pewno bezpieczny. I tutaj jest informacja o tym, o czym mówiłem przed chwilą, czyli od 1 czerwca, czyli od dzisiaj jest ta konieczność. Ok, i idziemy dalej. Klikamy tutaj zastrzeż PESEL lub cofnij zastrzeżenie. I następnie musimy się zalogować do usługi. Mamy tu różne opcje, czyli profil zaufany i tak dalej, w zależności od tego, kto co wybiera. Ja wybieram na przykład bankowość elektroniczną. Gdy przejdziemy przez wszystkie informacje, tutaj wybieramy opcję zastrzeż PESEL, czyli klikamy na ten przycisk. Następnie pytanie, czy chcę zastrzec? Zastrzeż PESEL. I pojawia się informacja, że Twój PESEL jest zastrzeżony. Jeśli chcesz się zalogować za pomocą na przykład profilu zaufanego, tak samo logujemy się tutaj i tutaj to będzie wyglądało tak samo, czyli zastrzegam to PESEL, a w sytuacji, gdy chciałbym na przykład założyć nowe konto bankowe lub chciałbym wypłacić jakąś większą gotówkę, to wtedy po prostu klikam cofnij zastrzeżenie i tutaj mamy dwie opcje, czyli możemy bezterminowo, czyli po prostu na dłuższy czas, lub możemy cofnij i ustaw ponowne zastrzeżenie. Polecam tą opcję, czyli po prostu jeśli chcemy zaplanować, to dzisiaj załóżmy będę coś robił, ale od jutra, czyli jutrzejszą datę wybieram, chcę, żeby on był ponownie zastrzeżony, więc mam pewność, że od jutra znowu on będzie zastrzeżony i nie będę musiał się o tym martwić. Teraz pokażę Ci, jak to zrobić na telefonie. Przechodzimy do aplikacji mObywatel, przechodzimy tutaj do usług i wybieramy zastrzeż PESEL. I tutaj wystarczy kliknąć zastrzeż PESEL. Jeśli Twoja babcia, dziadek lub rodzice nie posiadają profilu zaufanego, wystarczy, że wybierzesz zakładkę w urzędzie i tutaj jest cała informacja, jak to zrobić, czyli co muszę zrobić i tutaj mamy informację: pobierz i wypełnij wniosek w domu albo zrób to w urzędzie gminy. Następnie co trzeba zrobić, gdzie składasz wniosek, oczywiście jest to bezpłatne i tutaj są wszystkie informacje, ale naprawdę warto to zrobić, żeby później nie żałować, że czegoś mogliśmy uniknąć. Jeśli już zastrzegłeś swój PESEL, powiedz o tym rodzinie, znajomym i pomóż im zastrzec ich PESEL-e. Zadbaj zwłaszcza o osoby starsze, które często są manipulowane do zaciągania różnych zobowiązań, otwierania rachunków, wypłaty jakichś pieniędzy i ulegają oszustwom na przykład na wnuczka. Czy są jakieś minusy zastrzeżenia Twojego PESEL-u? Można powiedzieć, że nie ma. Jest to dodatkowa i bardzo potrzebna w Polsce ochrona dla obywateli, których dane regularnie wyciekają i są używane do różnego rodzaju wyłudzeń.
Od dziś przynajmniej część z tych działań nie będzie możliwa, jeśli zastrzegą swój PESEL, bo domyślnie on nie jest zastrzeżony. Jeśli za jakiś czas zapomnisz o tym, że wcześniej sobie jakiś czas temu zastrzegłeś PESEL, a jesteś właścicielem tego PESEL-u, to przed operacją, która się nie powiedzie, czyli jeśli PESEL masz zastrzeżony w danym momencie, instytucje cię o tym powiadomią i będziesz mógł sobie swój PESEL czasowo odstrzec, a złodziej odejdzie z kwitkiem, no bo nie uda mu się wykonanie oszustwa. Dlatego jest to bardzo dobre rozwiązanie i każdy obywatel powinien zastrzec swój PESEL. Dodatkowo zachęcam Cię do obserwowania cyberalertów od Niebezpiecznika, gdzie dostaniesz więcej takich informacji i proszę Cię, przekaż to znajomym i rodzinie, aby oni również zadbali o swoje bezpieczeństwo. Moim zdaniem lepiej teraz poklikać i to zrobić od razu lub po prostu sobie zapisać na później i przekazać to rodzinie, niż później za jakiś czas żałować, że a mogliśmy to zrobić, a teraz jesteśmy ofiarami oszustwa. Trzymaj się i do zobaczenia w kolejnym.